Cześć, w dzisiejszym moim odcinku zaprezentuję Wam głośnik J B L Flip cztery. Pokażę, jak on gra, rozpakuję. Tak się wygląda oryginalne pudełko. To są jego możliwości. Tak więc do dzieła. To już nas wita YouTube Music. Tutaj mamy taki głośniczek. Ma on szesnaście watów, po osiem z każdej strony tutaj. Jest on wodoodporny. Tak się prezentuje. Tutaj ma też wejścia do ładowania i do słuchawek lub do innego źródła. I tak on wygląda. Hmm. Oczywiście jeszcze jest kabel do niego oraz tu jakieś instrukcje pewnie w środku. Ale zaraz zobaczycie, jak on gra. Puszczę wam jakieś z niego dźwięki. Jak widzicie, gra on świetnie, wytrzymuje do dwunastu godzin, co dodatkowo podnosi jego atrakcyjność. Koszt około trzystu złotych, więcej trochę niż trzysta, ale powiem wam, że się opłaca. Dzięki za obejrzenie filmu. Ja oczywiście ten głośnik polecam. Napiszcie w komentarzu, czy też posiadacie takie głośniki, czy macie zamiar kupić. Zapraszam do oglądania moich innych odcinków. Cześć!